To miasto wisi na klifach nad morzem. Dopływa się do niego jak do ukrytej twierdzy, a najlepsze piwo pije się tu z widokiem, którego się nie zapomina. To jest Bonifacio.
Dzień dobry, moi drodzy, zaczynamy pierwszego vloga z pięknej Sardynii. A aktualnie chciałem powiedzieć, że będziemy zwiedzać Sardynię na początek, ale nie. A płyniemy na Korsykę, ponieważ jesteśmy po północnej stronie i tutaj mieliśmy idealny prom na to, żeby właśnie na tą Korsykę dotrzeć. Nie ukrywam, że czas, w jaki tam dotrzemy, to jest około godzina czasu, no a potem lecimy dalej i pokażę wam więcej.
Płyniemy do Bonifacio, do francuskiej wyspy sięgającej IX wieku. Miasto jest położone na wapiennych skałach. Do miejsca docelowego Santa Teresy mamy około 15 km. Dalej, no nie będę zdradzać, co będziemy robić. Się dowiecie na miejscu.
Ale będzie ciekawie.
Będzie ciekawie.
I powiem wam, co trzeba zjeść, co trzeba wypić, jeżeli tam jesteście oczywiście.
Burning bright in the sky, feeling so high. Heat on my skin, feel the
My już, drodzy Państwo, dotarliśmy do Korsyki. No i zbliżamy się, jesteśmy aktualnie na marinie. Za chwilkę pokażę wam piękne zdjęcia, ale nie tylko zdjęcia, bo wideo również. Na ten moment idziemy w sumie na szczyt, a dokładniej za chwilę się przekonacie gdzie.
vibe, it's no lie. Every day I rise,
Tak.
got the power inside, I can't be outdone. Sun shining on me, feel the energy. Radiate, elevate, I'm breaking free. No one can dim nothing.
Jak widzicie, moi drodzy, za mną jest marina. To jest, można powiedzieć, jedna część tego, 1/3, a my aktualnie jesteśmy na Cytadeli. I to, co pokazuję wam, no to to są mury obronne właśnie. Nie wiem wam, w którym wieku, bo historykiem nie jestem. A właśnie tutaj się bronili, też między innymi atakowali. Jak widać, widok piękny, ale żona jeszcze piękniejsza. Lecimy dalej. To jest kolejna część. Ogólnie jak widzicie, mury obronne.
Tu jest numer 6.
A to tam jest wejście.
Burning bright in the sky, feeling so high. Heat on my skin, feel the vibe, it's no lie. Every day I rise and shine.
Jesteśmy teraz, może to śmiesznie zabrzmi, ale na najpiękniejszym cmentarzu. Nie wypowiem wam nazwy, bo łamaniec językowy, ale przynajmniej zobaczcie widoki, a nazwy macie poniżej. Więc tutaj wam się właśnie wyświetla.
Sun shining on me, feel the energy. Radiate, elevate, I'm breaking free. No one can down. No will. No will.
Widzicie? Robi to wrażenie, biorąc pod uwagę, że w Polsce, bądź nawet na świecie, tam gdzie wyjeżdżaliśmy, tego czegoś takiego jeszcze nie miałem przyjemności widzieć. Chociaż nie ukrywam, że nie chodziliśmy po cmentarzach wtedy. No ale tu jak już jesteśmy, to jednak jest to jeden z punktów, które trzeba zobaczyć. Więc myślę i uważam przynajmniej, że warto. Kolejny widoczek, moi drodzy. Moi drodzy, blisko cmentarza, dosłownie około 300 metrów, są schody Aragona. O ile ja się nie pomyliłem, będzie za chwilę informacja. 187 metrów w dół. I trzeba mieć kaski, bo to jest, tak można powiedzieć, podróż w jedną stronę, czyli tylko i wyłącznie się schodzi, potem wchodzi się koło mariny. My niestety nam została godzina czasu, a chcemy jeszcze kupić pamiątki, różne pierdoły, więc już niestety pędzimy na dół, na miasto dokładniej. A dlaczego piwo? Ponieważ to jest piwo kasztanowe. No w Polsce raczej chyba nie wypijecie, a tutaj można.
Nie, po prostu takie kasztany jak Patryk, tylko takie piwo mogą pić.
Tak. To specjalnie dla kasztanów, czyli dla was, moi drodzy. No, lecimy, idziemy sobie coś dobrego zjeść, bo tyle nam zostało czasu. Coś małego kupić, piwko oczywiście wiadomo i lecimy dalej. Więc na ten moment widzimy się już w mieście. Chciałbym wspomnieć, że nie ma sezonu, a patrzcie, ile jest ludzi. I ogólnie jeżeli chodzi o uliczki, to są tako, powiedziałbym, takie hiszpańsko, grecko, portugalskie uliczki, takie bardzo wąskie, piękne oczywiście, które dają też między innymi dużo cienia. Więc tak to ogólnie wygląda. Chciałem spróbować tutaj kebaba, ale niestety też mi braknie czasu. A chcę lokalne potrawy tutaj skosztować, zjeść i napić się właśnie piwka. Ale myślę, że jeszcze raz tu pewnie będę, więc wtedy zasmakuję. A Nikola idzie za mną. Wziąłem plecak. Bo jestem tak, jak widzicie, zgrzany, że to jest kosmos. Więc wszystko na szybko. 4 godziny to jest za mało, żeby tutaj to zobaczyć, chyba że ktoś ma nogi ze stali. Czyli wy.
Energy, radiate, elevate, I'm breaking free. No one can down. No
Moi drodzy, piwo kasztanowe. Dobre. Warte.
breaking free, no one can down.